1-0, start. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil z kanału Starcraft, bardzo, przepraszam, najmocniej emsc2tv, witam was bardzo gorąco, zarówno tych, którzy aktualnie są na Twitch TV i obserwują to, jak ja sobie tutaj poczyniam grając, jak i osoby, które właśnie na YouTubie oglądają mój kanał. Proszę Państwa, zapraszam bardzo gorąco oraz serdecznie do oglądania tego, co jest w dniu dzisiejszym dla Was przygotowałem, a dla Was przygotowałem przede wszystkim to, że testujemy OBS, czyli Open Broadcast Software i już mi się podoba, bo jakimś cudem mam 85 klatek w grze, nie wiem jak, ale to jest good. Fajnie, podoba mi się to, darmowy program do streamowania, to jest raz, a dwa, gram Protosem, Protoss kontra Terran, co tutaj wykombinować, teoretycznie można by spróbować polatać, albo zrobić jakiegoś Forgate'a z Mothership Core'em, chociaż latanie też jest fajne. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Na pewno dzisiaj taka informacja, czy na YouTubie pewnie się tego nie dowiecie, Naniwa, Blycon i Protect, czyli bardzo ciekawi gracze nas czekają w Rytmix RSL, ale to później. Okej. No, OBS jest fajny. OBS też podobno w jakiś sposób obciąża kartę graficzną, co w moim przypadku, kiedy ma się Radeona 6990, to yeah! To jest to. Tylko niestety jako streamer OBS nie do końca mnie zadowala. Jako streamer gier, jako streamer właśnie takich turniej. Do streamowania jeden moich gier jak najbardziej OBS już mi się tutaj bardzo podoba. Tam go nie ma, żmędy, więc przejdźmy w drugie miejsce. Dlaczego mi nie pasuje tutaj trochę? Otóż nie pasuje mi z tego względu, że trochę problem z przełączeniem scen, gorzej to wszystko widać, gorszy podgląd i tak dalej. Właśnie, za mało opcji. Ktoś mi wyrwał te słowa z ust, za mało opcji. On tam jest. Mam nadzieję, że jakieś proxy Raxów tutaj za chwilę nie zobaczę, ale to na wszelki wypadek zeskautujmy, bo to nigdy nic nie wiadomo. Bo tutaj to są jakieś żmędy cholerne, no ale dobra jest. Okej, więc to jest beta, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, ja już grywam teraz tylko i wyłącznie w bety, w nic innego, bo lubię się becić, o tak się tutaj wyrażę. Mam cię, żabciu, mam cię, mam cię, spindalaj. Nie ma tak dobrze. Jednego za dużo, ten jeden niech pójdzie sobie tam. Choć to ja to, żeby tak z grubsza go przegonić, żeby jakiejś niespodzianki dziwnie nie postawił. No on dalej jest strasznie upierdliwy i chce to robić, no ale to już jego sprawa. Nie będziemy tacy okropni. Trochę mi się do końca nie podoba tak tutaj, że zapomniałem gaz dorzucić. Dorzucajmy jeszcze jeden gazik. Jest, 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 wjechaliśmy. Dobra, on zapewne za chwilę zeskautuje, więc to nie ma sensu. Sprawdźmy przynajmniej, czy jest gaz. To jest dosyć ważna informacja dla mnie. Jeżeli okaże się, że gaz jest, a jest takie to znaczy, że coś się może tutaj dziać. A okej, to my jak najszybciej myślimy o tym, żeby dostać się albo do jakichś głupich stalkerów, albo żeby jest tylko jeden gaz na razie, tak? Okej. Kolejna rzecz to bunkier. Jest bunkier i jest gaz. Ha. Ha.
No to jest dla mnie lekka niespodzianka, że jest bunkier i że jest gaz. Znaczy, że coś będzie tutaj kombinował, jakieś cizoraksy może, albo coś w tym stylu. Jeszcze raz go tutaj zeskautujmy. Dlaczego by nie? No i niby otwarcie z ekspansji mogło być fajne, ale trochę się boję. Może jakiegoś kolosa szybciej spróbować dojść. Nie, no idziemy w expę. Co ja się tu będę bawił? Jeszcze przychronobustujmy to. Właśnie. Bo jeszcze jeden stalker by się tutaj naprawdę przydał. Ten, ale ty gdzie, szefie? Ty to spadaj. A ty miałeś expę postawić, to przepraszam ciebie. Pach, pach. Mothership Core, rdzeń twojej starej również się pojawił. Tu można go wysłać, żeby trochę jednak poharasował naszego przeciwnika. Tu sprawdźmy, czy jakieś niespodzianki nie ma, bo kiedyś zostałem załatwiony przez proxy, przez jakieś głupie proxy, tylko co to było za proxy, to już nie pamiętam. Wiem, to był proxy faktorka i helbaty. O, jakie to jest upierdliwe. Ej, ale miałem zrobić expę. Jest. I wracaj do domku. Gdzie tutaj jest mój słodziak kolejny? Nałóżmy na niego tutaj lekką presję, kiedy Mothership Core będzie tam leciał. No i jeszcze trzeci gate. Trochę dużo tego gazu. Dorzucimy jakieś centry. O, to może być to. No i dorzućmy jeszcze pylonika w randomowym miejscu. Ok, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Wszystko jest, pięknie. Co tam na czacie? Ktoś powiedział, że późna expa. No tak troszeczkę, no średnia timing z tą expą z mojej strony, no ale tak to wyszło. Tutaj tą, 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 o tą. Czyli jednak bez Oracle, bo to nie ma sensu. A ci niech spróbują, może wejdą. A nie, oni nie wejdą też. Więc my się nie bawimy, idziemy od razu w robotik. Dorzucamy gate'y. Czy ja wiem, czy późna expa, oj, przyzwyczajenie z zerga. Późna expa to jest... To nie była tak strasznie późna expa, to było późniątko trochę, tak lekko przypóźnione, nie śpieszyło mi się z nim. Ej, jak wam się nudzi, to zajmijcie się tym, ok? Przerzućmy część tego tutaj. Jest fajnie. No i... Ok, dajcie mi ten Mothership Core, co?
With purpose.
No i od razu bym dorzucił też Forge'a z jakimiś upgrade'ami. Będę się czuł bezpieczniej. No i najważniejsza rzecz, nie dać się przyblokować. Kolejne gazy, srazy i pierdziazy. Ale jestem jakiś taki nerwowy. No i tu pach, jednego, sztuki jeden. Jest, jest.
VBB. Może tutaj już niech wrócę do wydobywania tego gazu, bo to nigdy nic nie wiadomo, co się będzie działo. Jednego dajmy na dole, niech stoi, niech pilnuje chłopak. Niech czuje się przydatnym. Tu idzie trójka, tu idzie trójka. Pięknie. I do obrony. Ja coś czuję, że tutaj upgrade do obrony by mi się przydał. Ja gram Wings of Liberty, od razu mówię. Tak z ukosa, nie tykając włosa, będę grał raczej Wings of Liberty na razie, bo nie wiem, co tutaj wykombinować by dalej. O tak, no tu jeden czeka, niech podejdzie ciut bliżej. Zobaczymy, czy jakiś Grand Spot. Wow, tanki! Czyżbym chciał tutaj grać? Wow, dużo tanków. Jak on chce się tutaj tankować? Gdzie jest mój? Jest mój słodziak, jest mój obserwer. Lecimy, zobaczyć, co tam się dzieje. Okej. To leci tutaj. No od razu idziemy w ten śmieszny zasięg. Ten się może przydać nam na dłuższą metę. O, no i pięknie, zostałem przyblokowany. Tylko co jest ważne, nie wlecieć z przodu, bo tam zapewne będzie wieżyczka. Facet myślał, że ja zrobię coś takiego jak Oracle, prawda? A ja nie, bo wszyscy teraz robią Oracle, a ja postanowiłem być inny. Postanowiłem wyjść ponad szereg i nie być hipsterem. Przecież być hipsterem. Ja nie wiem, jak to z hipsterami teraz wygląda. Szczerze powiedziawszy, jest, dawać mi tego jednego kolosa. Trochę mało armii z mojej strony. Da, da, da. Ale co on tutaj ma? Kolejna faktorka. Może by zrobić mu dropa na tyły. O, jak najbardziej. Drop na tyły w 100%. By tu pasował. Ale co on robi? Mecha? Jest starport, kolejna ekspansja. A tak, jest kolejna expa. To i my pomyślimy o kolejnej expie. Ciekawe, że kolejny starport się pojawia. Wiecie, co wam powiem? Colossus drop. To jest to. No cholera, w takim momencie mnie zeskautował idealnie. A żeby go szlag trafił. To jakaś, żeby niespodzianka mi jakaś nie wleciała. No i jeszcze pięknie. Dlaczego by nie? Ale Mothership to już niech tam wraca. Po Immortalku. Oj, oj, oj. Widzicie, o czym zapomniałem? O tym zupełnie. Gdzie mają lecieć? Tutaj no na razie niech lecą.
We await.
Po co mi Mothership Core? Żeby uciec szybko. Żeby uciec tak szybko, jak się tylko da. No, on wiem, co on chyba robi. To już jest w drodze, dorzućmy jakieś gate'y.
You must place that in a power field.
Okej.
I am here in the shadows.
Nie tak, idioten, idioten. Ech.
A ma tempo chłopak. Chodu, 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 chodu.
Guide us.
Chodu, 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 chodu.
We agree.
Widzieliście to, co poleciało? Ej. Zobaczmy, co tu wyszło. W sumie, wow, całe sześć, cała szóstka zabita. No dobra, to trochę mało. Tutaj, poproszę. Więc facet idzie w mecha. No, może być ciekawy. Aktualnie nie ma żadnych upgrade'ów, co mnie bardzo cieszy. A właśnie tu jeszcze jednego kolosa. Na co my tu czekamy? Dobra, a wiecie co, ale dajmy jednego tam. No i armia moja jaka jest, taka jest. Ale myślę, że darki tu się spiszą pierwszoklasowo. Dorzućmy też dwie wieżyczki, bo nie lubię dostawać po pyszczku, że się tak brzydko wyrażę. No, przerzucamy, bo to co za dużo, to niezdrowo. Okej, trochę wiki, no trochę tego jest, no nie będzie łatwo na pewno. Dark Shrine, Dark Shrine. Ciekawe, czy on przejął środek mapy.
You must construct additional pylons.
To mnie mocno zastanawia. Okej. Okej, podlećmy tutaj. Rozstawmy się. Co ja kazałem tutaj budować?
You must construct additional pylons.
Nic. Oj, oj, oj.
Research complete.
On cały czas bez upgrade'ów. O Boże. Jeboże, jedyny. Wiecie co? Dajmy jeszcze tutaj exp i tu będzie expa do obrony. Nie!
Your warriors have engaged the enemy.
Okej. LOL, Planetary Fortress. Na poważnie?
Shakul Ina.
Na poważnie. Facet ma Planetary Fortress w swojej bazie.
Research complete.
Na Boga jedynego.
Cannot maintain.
No ale mimo wszystko, Planetary Fortress we własnej bazie.
Your warriors have engaged the enemy.
Ech, beta. Jak chcecie się pobawić fajnie w becie, to jest dobry moment. Trochę wikingów. Okej, więc co? Zbieram naszą armię. Ona nie jest jeszcze super, hiper wyczesana. Tu nie ma co ukrywać. Ale ja mam coś, czego nie ma. Przede wszystkim ja mam upgrade'y.
Mineral field depleted.
A on upgrade'ów nie ma. Gdzie jest mój rdzeń? Jest rdzeń. Ja zawsze o tym rdzeniu strasznie zapominam. To boli. Z tym rdzeniem naprawdę zawsze w moim wypadku boli. Trochę teraz stalkerów będę potrzebował.
You require more Vespene gas.
Czy mam jakiekolwiek upgrade gdzieś? Wiecie co? Może ja zrobię coś innego. Może ja wyślę scout na po wszystkich bazach, bo gdzieś Ninja Expand może się pojawić. To jest tak zwany Artosis Pylon. Jakby ktoś nie wiedział. Okej. Wydaje mi się, że mam wystarczającą armię. Gdzieś się te mineral fieldsy kończą. Tu, no to już przesyłamy od razu. Jeżeli gdzieś się kończą. Tu jest ok, tu jest ciut za dużo. Ciut dużo za dużo. No i dobra, to jest armia numer 1. Możemy iść. Jest 200 na 200, jest. Chyba że poczekam na moje plus 2, wiecie co? Plus 3 znaczy się. I potem jeszcze jak coś High Templary. O, High Templary to będzie to. Uj, Blink na Stalkerach by się przydał. No jak macie nadwyżki, co się robi? Jak się ma takie nadwyżki jak ja teraz, to się robi tak. Gdzie jest ten jeden cholerny Stalker, który miał zadanie sprawdzić tutaj wszystko, co się dzieje?
Mineral field depleted.
Ok, i teraz tak, robimy. To jest jedynka. To jest, nie, to jest trójka. To jest dwójka. To jest... O tak. On tu dalej nic nie ma. Jezus Maria, on naprawdę kisi się na tej jednej bazie. Ten zawsze jest mile widziany. I czekamy na końcowe upgrade'y. Wiesz, że mi brakuje strasznie w tym wszystkim, co teraz zrobiłem? Obserwerów. Są totalnie bez obserwerów. To boli jak nie wiem co.
Upgrade complete.
Upgrade zero. No, wysyłamy na dzień dobry tych. No chodź. Wysyłamy na dzień dobry moje cudne te. Tego wycofajmy trochę do tyłu. Tych z lekka rozstawmy. Okej, Point Defense Drone. Akurat jego to mam totalnie gdzieś. Ale to już szczegół. Jest tu coś? No nie ma nic. No to fajnie.
Dobra, ci ruszają jako pierwsi. Ci ruszają jako drudzy. W ogóle wszyscy niech ruszają. To moje mortale giną. Giną milionami. Okej, wycofujemy się. To żaden problem. Już odbudujemy armię.
Go back to the shadows. Fear is an illusion.
Już ją odbudowujemy.
From the shadows.
To wiecie co? Przydałby się więcej tych robotików. Myślałem, że on będzie miał hellbaty, dlatego miałem kolosy.
Cannot maintain.
A on nie ma sam... On idzie w full mecha. O mój Boże, on naprawdę idzie w full mecha. Dobra, to kończymy to. Ja myślałem, że będą jakieś hellbaty albo coś w tym stylu. A nie, facet idzie maksymalnego mecha. Jezus Maria. No to żaden problem, przyjmujemy kolejne expy i tyle. I się nie bawimy.
Cassar de Templar.
We await.
From the shadows.
Un Orakai.
Cyware is ready.
No dobra, więc wydaje mi się, że jest fajnie, szczerze powiedziawszy. Mam trochę za dużo probek, ale my to... Luta und powiewan. Mortale są tyle fajne, że zobaczcie, zdają 65 obrażeń. Przeciwko jednostkom opancerzonym. I'm seeing... Dobra. La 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 la. Już limit jest? Okej. Jak mamy limit, to idziemy. Wiecie, mi to akurat, jak zauważyliście, dosyć szybko odbudowuję sobie limity.
You must construct additional pylons.
O nie, mój miły szefie. Nie, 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 nie. To trzeba by go rozciągnąć.
What would you have?
To będzie fajne, jak go rozciągniemy.
We are one with the shadow.
Upgrade complete. You must construct additional pylons. You must construct additional pylons. Vespene geyser exhausted.
I cannot maintain.
Not enough energy. Mineral field depleted.
<laughs> No. Dobra, chyba to jest wygrane moje. Co? Chyba facet nie da rady nic z tym zrobić.
Mineral field depleted. Mineral field depleted.
La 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 la.
You must construct additional pylons.
Tak, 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 pylony, pylony, wiem. Zdaję sobie z tego sprawę. No, no, o nie, ucieka! Ścieżka zdrowia to jest to. Dobra. Podamy tam. Po Immortalu. Boże, jaka zimbowska. Jaka imba z tymi Immortalami. Tak to jest, jeżeli ktoś... Wow, tu jest jeden ten, to jest... Okej. Rozwalcie mi to. Ty pozbądź mi się tego. A teraz wy patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to. Raz, dwa, trzy i nie ma. GG! Yeah! Więc to się nazywa GG. Facet chciał grać full mecha bez hellbatów na Protossa. Proszę Państwa, takich rzeczy się nie robi. Z tego względu, iż są immortale. Ja naprawdę robiłem te kolosy, tam próbowałem obserwerem wlecieć, nie wiedziałem, co się dzieje, bo mi zaraz go zabijali. Robiłem te kolosy, bo myślałem, że będą hellbaty. Kolosy są fajne na hellbaty. Tutaj patrzę, mastory i czołgi. No tak się nie robi, tak się po prostu nie robi. Tak więc ja chciałbym serdecznie, bardzo gorąco podziękować osobom, które były właśnie na YouTubie, to obejrzały razem ze mną. Jeżeli podoba wam się Beta Heart of the Swarm, chcielibyście pograć sobie w Beta Heart of the Swarm, możecie zrobić kupujący Heart of the Swarm. A gdzie ja bym polecał keje.pl, kupowałem tam sobie Wings of Liberty i to jest zaufany sklep. Miałem okazję ich poznać na Intel Extreme Masters, porozmawiać sobie. Więc na dole macie link, jakby ktoś był zainteresowany. Niedługo, myślę, uda się jakiś z KPL, uda się jakiś konkurs dla was załatwić, że będzie coś do wygrania, jakaś betka, coś w tym stylu. Pomyślimy na pewno. Więc co, do usłyszenia, do zobaczenia.